Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Valheim. W dzisiejszym odcinku idziemy upić królową i mam nadzieję, że uda nam się dzięki temu też dotrzeć już na popielne ziemię, jeszcze w tym odcinku, pod warunkiem, że w miarę szybko zajmiemy się królową. Tutaj, jak widzicie, dokończyłem budowę tego naszego mm, długiego domu. To sobie wieżę postawiłem, otoczyłem mury murem i wejście jest tak naprawdę na moment obecny tylko właśnie przez teleporty, więc jak widzicie, trochę ich mam. Trochę mi zajęło znalezienie tej królowej czasu. Koniec końców to się okazało, że to tu. Też miałem taki moment, że płynąłem dosyć daleko w poszukiwaniu mgły, trafiłem tutaj, ale stąd już tak naprawdę właśnie znalazłem, że jest to tutaj. O tyle dobrze, że tutaj tak za daleko nie popłynąłem, bo mi się wydaje, że gdzieś tu, albo może i wcześniej, nie wiem jak dokładnie ca się układa Ashlands, ale gdzieś tam prawdopodobnie będzie, więc też będzie łatwo stamtąd dotrzeć. Ja tam też mam łódź już przygotowaną, żeby wiecie, tak było na, na zasadzie na szybkości wszystko. Dobra, teraz gdzie ten teleport królowa? Jest teleport królowa. Wybieramy się. Ja tutaj mam przygotowane parę takich miksturek też na nią, chociażby mm, drewna nie wziąłem. No dobra. O. Aj. Tylko że teraz mogłyby mnie tu nie atakować, chłopaki. Wow. No, oczywiście. Skąd ich tu tyle? Wcześniej jak tutaj... No kurde, w wodzie musiał się z nimi bić. Tutaj czas na was, chłopaki, nie mam. No tak, ten latający też w ogóle przesada jest. Teraz mi teleport rozwalą. Tego miecha już mam takie <laughs> ilości. Dobra. Hmm. Dobra, muszę się cofnąć na chwilę, bo nie ma tutaj drewna. Nie wytnę na takiej szybkości. Hmm, nie, tutaj jest. Tu może coś jest. dwadzieścia trzy starczy. A, to tam. Eksplozja. Ej, Dir się przetwarza. Dobra. Let's go.
Strasznie powoli mi się to życie odnawia. Dobra, walnij sobie ten. Szybciej to będzie. Dobra, my mamy oczywiście naszą pieczęć. Let's go. Mam wszystko na trzy, bo niestety na wyższy poziom na moment obecny nie jesteśmy w stanie nic wbić. Prawdopodobnie znajdziemy coś na tych, tych, tak przynajmniej mam nadzieję, w pilnych ziemiach, żeby to jakoś ulepszyć. Zainfekowana cytadela. No dobra, pierwsze co, co będziemy musieli sobie oczyścić to miejsce. Szczerze wam powiem, że nie pamiętam, tą królową się jakoś to chyba odpalało. A jednak nie! Gdzie to jest? Nie pamiętam teraz, czy ona nawet nam to od razu niszczy, czy nie. Wolałbym, żeby tego nie niszczyła. Bo zawsze to by mi dałoby mi trochę yy, wglądu w sytuację. Czegoś brakuje. A. Warsztatu nie ma. No, dobra. A, nie użyłem tego. Jeszcze odpowiednich rzeczy. Już na truciznę miałem wypić. A, ona się czołga tym miejscem i samo to już uszkadza. Dobra. O! Te duże to najgorsze są. Te małe to tam elo, ale... No skubany nie podszedł akurat do mnie. Zdechnij, żeż. Właśnie jak to z łukiem jest u niej? A, prawie nic jej nie robię łukiem. Nie zdążyłem się obronić.
Tak długo jak kościoslam działa, to jednak te obrażenia nie są jakieś potężne z jej strony. A! Nie zauważyłem, że tak robi. Bo to jest moment, kiedy ona jakby takie, wiecie... Yy... O, właśnie po to mi potrzebna jest ta odporność na truciznę. Czemu ona wylazła w tym samym miejscu? Szperacz pomiot. O, za krótki zasięg. O, to, to nas ratuje właśnie. W przy... O kurde! A was skąd się tu tyle wzięło? Dobra. Ile nam jeszcze kościoszlamu? Dwie i pół minuty nam zostało. Powinniśmy z... przyspieszyć te ataki jednak na nią. Spróbujmy może jednoręcznym. Zobaczymy, jak kto ją się bije tym jednoręcznym. Idzie gdzieś tu? A, na górze. Myślałem, że się zablokowała przez chwilę. O, teraz jak ona robi ten okrzyk taki. To najgorzej, że te większe wlatują szperacze. Dobra, lepsze to niż nic. W sumie dobrze, że się ustawia się tak pod ścianą. Wtedy ona mimo wszystko przy tym uderzeniu nas mniej nas odpycha. A, gdzie ona poleciała? No, tego finałowego nam nie daje zrobić.
Kościoslam jeszcze dwadzieścia sekund. Dostała za trzysta na koniec. Dobra, niestety kościoslam już nam się skończył, to wiecie co, ja sobie walnę na życie. Żeby mi się odnowiły na maksa życia. No nareszcie. Już mi ciśnienie podnosiły te małe gówna.
O, jakoś musiał zepchnąć na sam dół. No, obsraniec jeden. Ale dopóki działał kościosrom, no to było fajnie, tak? Też przez te kilka chwil, no to szybko szło to zabijanie. Ale później jak on zdechł, no to już, znaczy jak się skończył, no to już tak średnio. Nie pamiętam, co ona dawała w ogóle. Królowa. Zdychaj. O, i skończył nam się bonus. Dobrze, że taki długi był. Dobra, łeb królowej do wora. Majestatyczny karapsk. Ja to też mogę wyrzucić. O! Rzemieślnicza prasa. Hmm, coś nowego. Idziemy zobaczyć. W takim razie, czy tu coś jest? Siedziba roju. Aha, dobra, tu możemy przyzwać, tak? Wiem jeszcze raz, ale nie, ja podziękuję bardzo. Majestatyczny ten, dobra. Idziemy zobaczyć, co to jest. Yy, dobra, zjedzmy sobie to. Żeby mieć jakieś sensowne bonusy. Pancerz mamy. Yy, wyjście tutaj. Let's go do bazy. O! Munin. Dobra walka. I co, to tyle? Dobra walka. No dzięki. Ziemie popiołów czekają. Dostaliśmy nowy wpis. Yy... Prowadzenie. Ziemie. Ziemie popiołów czekają. Dobra walka. Aha, może tutaj z czasem coś będzie dodatkowego. Dobra. Idziemy odłożyć łeb. Wziąć błogosławieństwo od smoka, a przynajmniej od jego łba. I z tym będziemy dopiero tam ruszać, nie? Mm, dobra. Aha, dobra, ja muszę wrócić do starej bazy, czyli tutaj na początek. I dopiero stąd i dopiero stąd się wybierzemy dalej. Yy, krąg jest tu. Muszę bezpośrednio zrobić teleport. Nie wiem, nazwać go krąg dwa czy coś. Dobra, idziemy odłożyć łeb robala.
Pyk, pyk, pyk. Co on daje? Aha, regeneracja Aethiru. No, to nie dla nas. Dobra. Wiatr w plecy wzięliśmy. W ogóle nie wiem. Aha, bo to mi tu wpadło, bo się strzały skończyły. Kurde, w ogóle trzeba zrobić strzały, widzę. A na razie nie będziemy się tym zajmować. Chociaż no, moglibyśmy sobie parę zrobić. Żebyśmy tam na miejscu zranię zginęli. A źle wlazłem. Trzeba będzie zrobić, znaczy wziąć ze sobą zasoby na teleport. Zrobić jeden w bazie, tak? I dodatkowo wziąć ze sobą, żeby na miejscu już tam zrobić jeden, żeby mieć w razie czego. Chociażby na przykład zgona, nie? Dobra, bonus mamy wybrany. To w sumie mogę to tutaj odłożyć. Nie jest mi do niczego teraz potrzebne. Aha, to to cały czas działa. Mm, dobra, zobaczmy. To, co tam nam się odblokowało, to była prasa rzemieślnicza. Nie, nic z tych rzeczy. O, to tu jest. To jest do stołu mistrzowskiego, no co ciekawe. Brosz i czarny marmur. Gdzieś tu to wrzucałem. Brosz, czarny marmur akurat jeszcze tam. O, tu jest akurat piątka. Dobra, i jeszcze wziąłbym do zrobienia tych strzał. Tylko teraz... O, dobra. Stół chyba tu stoi. Dobra, to go zabierzemy do środka. Bo inaczej go nie będę mógł użyć. Mm. O, dobra, postawimy go tutaj chwilowo. Co tam jeszcze? A to co ja wziąłem, jak nie bro... Aha, ja wziąłem miedź. Dobra, zobaczmy, co takiego ciekawego tu jest. Dobudowaliśmy. Ceramiczna płyta. Ceramiczna płyta jest do zrobienia z czarnego marmuru. Dobra, przyniesiemy. Z pięć dych w takim razie. Tutaj mam większą ilość, jak wychodziłem. Więc dobra, weźmiemy. Ok. Z ważniejszych rzeczy. Ten teleport trzeba zrobić.
No i co to będzie? Mmm, rdzeń tarczy Drakar. Czyli porządny statek będziemy mogli zrobić. Ciekawe ile kosztuje. O, jest. Gwoździe, szlachetne drewno, drewno i Yggdrasil. No, w sumie moglibyśmy go zrobić nawet. Yy, tylko teraz ja będę dużo ważył z tym wszystkim zaraz. Dobra, zobaczmy, ile tam czego potrzeba. trzydzieści ceramicznej płyty to mamy. Co tam dalej? sześćdziesiąt drewna, dwadzieścia pięć drewna, Yggdrasil. O, sześćdziesiąt mogę nie mieć szlach... Nie, dobra, mam. Jest. Dobra, załóż sobie pas. Dobra, jest, mamy. dwadzieścia pięć i sto gwoździ. No, z gwoździami będzie problem. Setka gwoździ to jest chyba dziesięć tych, co? Tak mi się właśnie wydaje. Dobra. To ja to przygotuję zaraz i się widzimy. Dobra, jesteśmy bardziej już przygotowani do tej wyprawy. Tutaj jeszcze zobaczę, co to jest ten rdzeń tarczy. Co to nam daje? Generator tarczy, rdzeń tarczy. Tarczy. Aha, dobra, rozumiem. To jest ten generator, jaki co widzieliśmy tam na y, filmikach, który ich tam, wiecie, chronił od tego strzału. Nawet jest po angielsku jeszcze. Zasilany jest kośćmi. Ciekawe. No dobra. To weźmiemy to ze sobą już na samym początku. Pięć miedzi tam było, tak? Dobrze mówię? Pięć miedzi i pięć żelaza. Okej, no dobra, trochę będziemy ważyć zaraz, niestety. Potrzebuję jeszcze trochę ze sobą drewna. O, weźmiemy ze dwadzieścia. Mam nadzieję, że się doczołgam do portalu, który jest no trochę daleko. Tutaj, tutaj przygotowałem sobie już ten zestaw, który zabierzemy ze sobą, więc let's go. To będzie to. To. Oj, nie, nie wrzucam. O kurczę, chyba się nie zmieszczę. Nie, dobra, pra- jesteśmy na styk. Yy, od trucizny odłożę. To nie jest mi potrzebne. Na kondycję. Szybko regeneruję kondycję. Dobra. Jesteśmy na styk, można powiedzieć, chyba, bo mamy w sumie jeszcze jedno miejsce, ale dobra, idziemy. Idziemy. Tutaj łódź już mam, więc w sumie mógłbym ją zlikwidować i postawić sobie mm, z części jej drakar. Hmm, ale dobra. Yy, Okej.
Rdzeń mógłbym z jakiegoś powodu nawet tu postawić, ale dobra. Mamy drak... Wow! Ale drakar ma głębo... na głęboki jest strasznie taki, można powiedzieć, ten teren. No jest różnica. Dobra, i my płyniemy, a przynajmniej chcemy płynąć, dobrze mówię, gdzieś w tamtym kierunku. Nie, źle. Tam. Okej. O, łuku sobie nie naprawiłem. A, ważna, a to jest ważna sprawa. No i tych strzał też nie wziąłem. Warsztat wym... Dobra. Nie chcę już przedłużać i też już chcę tam płynąć, zobaczyć, więc let's go. Uuu, ale jest głęboki. Tylko teraz pytanie, gdzie tu się steruje? A, tu się steruje, okej. Ciekawe, czy on jest jakiś mega szybki. Akurat sprzyja nam y, wiatr, więc nie będziemy kombinować. Mimo że skilla mamy. No dobra, to płyniemy. W razie czego mamy tylko nie jedenaście strzał. Do tego mam możliwość zrobienia sobie teleportu i tej tarczy. O, widać kolejne te po lewej, Mistlandy. No, muszę zobaczyć, czy my dobrze płyniemy. Dobra, gdzieś w tamtym kierunku płyniemy. Gdzieś tam prawdopodobnie będą popielne ziemie. Możliwe, że już je nawet widzimy. Chociaż nie, to chyba Mistlandy dalej, tak? Bo oni takie ostre czubki mają. Chociaż nie do końca, wygląda trochę inaczej. O, nie, to na pewno nie są Mistlandy. Kurde, będziemy na końcu tego prawie świata, nie? Kurde, wam powiem, trzeba tu uważać, żeby nas nie wepchnęło na te... Ja zwolnię może, bo to jest... Za szybko płynę. Samo podpłynięcie tu będzie wyzwaniem. No, tylko żebyście... <laughs> Sorry, nie dowiem się, co chciałeś. Wybacz, ale raczej nie wyskoczę, żeby z tobą pogadać.
Hmm, teraz jakby tutaj popłynąć. Spróbujemy tu się przecisnąć. Hmm, Wrana dało nam trochę pędu. Takie manewrowanie. Spoko, ja pogadam z tą, ale nie w takim miejscu, mordo. O. To i nieciekawie się zaczepiliśmy. Weź to przepłyń po prostu do przodu. Ej, no bez jaj, żeby mnie coś tutaj jeszcze z wody atakowało. Aha, no spoko. Gnat ogniot. Ja oczywiście strzał nie wziąłem, no bo po co, nie? Jeszcze ptaki mnie jeszcze jakieś do mnie lecą. Ile mam strzał? Cztery jeszcze. Hopie, traf go, bo źle się nam to, źle się to dla nas skończy zaraz. O, o, o. Ciekawe, czy to pływa. Nowy materiał. Hm. Dobra, czekajcie, wskoczę po to. Dobra, zagadam chyba już z tym, tym ptakiem. Przeciążenie. Mhm. Dobra, to weź jedno wyrzuć. No czekajcie, spróbuję jak pod, podniesie wodę, to spróbuję wejść na to coś. Hmm, nie mogę. O, spoko. A, no super. Drugi przypłynął. Aha. To ten. Fajnie było. <clears throat> A mnie w tej wodzie wziął chyba na hita, nie wiem ile miałem żyć. Ech, no, tak, tego. Pierwsze spotkanie z Mistlandami za nami. Fajnie było, teraz ja nie wiem co ja zrobię. Popłynę tą drugą <laughs> łódką, żeby odzyskać chyba tą pierwszą, ale na razie na pewno muszę sobie wziąć łuk ten stary i jakąś amunicję. Tak więc my widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy odbijać z własne zwłoki. A na razie to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.